W dwa tysiące piętnastym roku minimalne wynagrodzenie wzrasta do kwoty tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych, co oznacza, że powiększyło się od dwa tysiące czternastego z tysiąc sześćset osiemdziesiąt złotych. To rząd sam zdecydował się i Ministerstwo Pracy na podwyższenie tej kwoty do tysiąca siedemset pięćdziesięciu złotych. Dla sektora małych i średnich przedsiębiorstw nie jest najważniejsze minimalne wynagrodzenie ze względu na to, że bardzo często pracodawcy odchodzą od umów o pracę na rzecz umów zlecenie czy umów o dzieło ze względu na to, że to się bardziej opłaca i pracodawcy, i pracownikowi. Dlatego też mm, uważamy, że mm, płaca minimalna powinna być zlikwidowana. Wzrastają koszty y, zatrudniania ludzi na umowach o pracę, dlatego też pracodawcom nie jest na rękę, tak jak już mówiłem, zatrudnianie w ten sposób. Dodatkowo trzeba zauważyć, że wzrastają składki na ubezpieczenia, między innymi społeczne, co oznacza, że przy założeniu nowej działalności gospodarczej przez pierwsze dwa lata młodzi przedsiębiorcy płacą wyższe składki na ZUS. Dla nas najlepiej byłoby mieć dużo bardziej elastyczne przepisy o zatrudnieniu. Chcielibyśmy znowelizować kodeks pracy. Również jesteśmy za tym, żeby odchodzić od jakby kategorycznego zatrudniania ludzi według przepisów kodeksu pracy, ze względu na to, że jest, są to przepisy z lat siedemdziesiątych, są tam takie terminy jak zbiorowe układy pracy czy związki zawodowe, a dziewięćdziesiąt siedem procent firm w Polsce nie ma w ogóle jakby styczności z tego typu, z tego typu przykładami.